I've gotta get out of here before it's too late. They're at the door like a pack of wolves. Before I knew it, I'm at the gate. They're behind me. Oh God.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Snow i kontynuujemy naszą wspólną przygodę w Blood Omen dwa. W poprzednim odcinku spotkaliśmy Markusa, który jest kolejnym z wampirzych zdrajców. Zapewne prędzej czy później będziemy musieli się z nim skonfrontować, ale na tą chwilę jeszcze przyjdzie nam odrobinę poczekać.
Kain, it is Vorador. You must reach the bishop's manor at the other end of the city. Only he can give you passage into the Sarafan Keep. The curfew has set in, so be careful on the streets. The guards are looking for anyone suspicious and will attack you on sight.
No, my, my w ogóle nie wyglądamy podejrzanie. Chodź tu, chodź tu. Przykro mi. O, już padłeś. O, jak mi przykro. Dziękuję za krew. Tutaj jeszcze byli. Dzień dobry. Chodźcie, chodźcie, chodźcie na mnie. No. Ilu was tu jest? Jeden, dwa. Dobra. Z dwoma dam sobie radę. To zabolało. Wstawaj, Kain. Wstawaj. Po mordzie. Po mordzie. Ho, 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 ho. Double kill. O cholera, ten jeszcze żyje? Już nie żyjesz. Pozwolę sobie zabrać twój miecz. Tobie już nie będzie potrzebny. Przepraszam, jeśli będę mówił odrobinę ciszej, ale jest praktycznie hmm, piąta rano w sumie już będzie. I nie chcę po prostu się wydzierać. Nikogo nie chcę obudzić. Z ciebie mogę? Mogę oczywiście. Markus zwiał nam powozem. Kain? Hmm? Co ty na to? Nie. Dziwi mnie tylko fakt, że zwiał bez konia. Chyba że nie zauważyłem, że powóz był ciągnięty przez konia. Ktoś tu jeszcze jest ciekawy. Dzień dobry. O, tam się coś świeci. Tutaj nie mogę wejść. Tamten idiota też się chciał na mnie rzucić. No, chyba go powaliło. Kain, przeciwnik jest za tobą. Dziękuję. Nie wstawaj, nawet o tym nie myśl. Chciałeś mnie atakować, to masz. No, leżeć. Dawaj krew. Dawaj. Tamten też? Też padł. Wyssiemy z niego wszystko. Mało miałeś. Dobra, co kryje bramka numer jeden?
Bramkę numer dwa. Bramka numer dwa. Ulica. Was nie lubię. Was naprawdę, naprawdę nie lubię. Proszę bardzo. I ja oczywiście starym zwyczajem nie patrzę na zegarek. Dziękuję. Pełnia zdrowia. Coś ciekawego u góry? Nie. No chodź. Skoro jesteś na tyle głupia, żeby na mnie lecieć, musisz się liczyć z tym, że zostaniesz zabita. Pamiętaj, kobieto. Powtarzaj to, powtarzaj to sobie w zaświatach. Każde działanie rodzi pewne konsekwencje. Czy ja tutaj mogę wejść? Mm, nie. Kanały? Nie. Mm. Drabina, tylko jak ja się tam mam dostać? Oto jest pytanie. Hmm. Nie, to nic nie da. Na pewno to nic nie da. Kain, co ty na to? Nie. Jak się to robiło? Tak. Wyjdź z tego! Dziękuję. A czy może mogę to... No, chciałbym, żebyś to przesunął. Dziękuję ci, chłopcze. Aha, ty oczywiście... <laughs> Zapomniałem. Tu będzie dobrze? Nie. Chociaż... Może w ten sposób. Może być ciężko. I będzie ciężko. Spróbujmy tak. To samo. Aleluja. Właśnie. Dziwna perspektywa. Chciałem zobaczyć, co jest u góry po prostu. Nie żeby coś ten tego, wiecie. O, dzień dobry. No nie czołgaj się już tam, nigdzie się nie wyczołgasz. Dawaj krew. Dzień dobry, przyszedłem na imprezę. Die, bitch. Ha, pudło. O, pięknie to wyglądało, pięknie.
Eee, przepraszam bardzo. Dziwnie to wygląda. Jakby okna wysysały coś z tego pokoju. Moment, tutaj jest korba. Tutaj... A, tu jest skrzynka. Chętnie. Dziękuję. Możemy wyjść? Wyjść chciałbym. Nie, oczywiście, że nie możemy wyjść. Cholerne. Dziwny sposób otwierania drzwi balkonowych, ale ja się nie kłócę. Nie. Wcale. Powiadacie tam. Hmm. A któż tam stoi? Chciałbym tylko kogoś dorwać. I nie dorwę. Cicho, dziecko. Siemano. Czy ja mógłbym tak? Uuu, to cię zaboli. Płoń. O, nie będzie płonął. Kain. O ty mendo jedna. Wstawaj, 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 wstawaj. Pokażemy mu, gdzie raki zimują. Już. Skąd się drzeć? Gdzie jesteś? Tu jesteś. Hello. Wracaj tu. O, nie odmówię sobie. Aha, broni. Hmm, zapomniałem o broni. Dziękuję. Z ciebie wyssałem? Wyssałem. Do pełna? Do pełna. Genialnie, idziemy dalej. Halo? Strażnicy? Służba? Ktokolwiek? No nie, nie mówcie mi, że wychodzimy teraz znowu na otwarty teren. Znowu... Cześć, szczurku. Ho, ho, ho. A mogę z ciebie wyssać? Nie. To po co ja marnowałem energię?
I'll call the guards.
Aleś ty nadwrażliwy.
What are you?
Gdzie mi się ciśnie? Kara. Spadaj. Nie drzyj mordy. Nic złego ci się nie stanie.
Nie dacie jeść? Czy ja wam przerywam posiłki? Gdzie lezie? A ty dokąd? To jest bezczelne z ich strony. Kain się posila, a oni mu przerywają ten posiłek. To jest, to jest brak kultury, brak wychowania, moi panowie. Z ciebie wyssałem wszystko tak. Oho. I co? Hmm? Masz po łbie, masz po łbie. I po... U. Dobij. Pięknie. Gdzie my tak w ogóle zawędrowaliśmy? To mnie najbardziej ciekawi. Hmm. Dobra. Tu... Nie. Tu nie. Tu nie. Tu. Szybciej. Tu. Tu wchodzimy tam. A czy z tymi... Nie, z szafami nic nie możemy zrobić. Yy, czyli tak. Jednak tutaj. Wyjdź, Kain. Ja się muszę napić. Ach. To idzie tam, to idzie tam. Mm, otwórz to, otwórz to. Szybko. Tadam! Nie, nie skok, nie skok. <laughs> Cześć. Pa, pa. Nie trzeba było ruszać tej dźwigni. Może byś przeżył. Dziękuję. Eee, tu. Dobra. Co my tu możemy zrobić? Tutaj jedna korba. Nie wiem, co ty tam w kąciku robiłeś, ale mogłeś sobie nie przeszkadzać.
No przestań blokować. Ups. Tam jest kolejny. Wstawaj, Kain. O, udało się. Nie uda się! Oj. <coughs> Przepraszam za to. Wreszcie. Dużo krwi miałeś. Dużo krwi. Bardzo dobrze. Co wy odczyniacie, ja się pytam. Ups. Nie, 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 nie. Przestań blokować. Kain, odskocz. Ups. Przepraszam. Pożyczam. Może oddam. Idiota nawet nie poszedł za mną. Wow, jaki fuks! Nie wiem jakim cudem, ale się udało. Uff. Dobra, zobaczmy, co ta korba robi. Bo innej drogi chyba nie ma. Chyba że te drzwi... W co szczerze wątpię. Oczywiście, oczywiście. Bo po co? Po co ułatwiać graczowi życie? I co to zmieniło? <clears throat> Doskoczysz tam chociaż. Au. Au. Ale już chyba wiem w czym... Tak. Gdzie było to menu? Tutaj. Aha. Wskoczyłem do fontanny. Zaraz zaczęło parzyć. Stoję w po kostki w wodzie. Nichu. Nichu hu. Come on. Come on. Przestań blokować, bo mi się mieczyk zepsuje. No. Kolejna.
Mhm. Taki bajer. Trzeba im przyznać, że mają dość oryginalny sposób mm, otwiera... O kurde, przepraszam. Otwierania sobie przejść. Co znowu? No proszę was. Takie pachołki. I co z tego, że jest was trójka? Proszę was, ludzie, no. Jesteście naiwni, że zgodziliście się iść na misję samobójczą. Zapewne ci idioci myśleli, że o, trzech na jednego i nie ma szans, żeby przegrali. No a to proszę. Nigdy nie doceniaj, raczej nie doceniaj Chrysta. Nigdy nie lekceważ swojego przeciwnika. Halo? Okej. Od razu szukamy zielonych glutów. Gdzie są zielone gluty jakieś? Aha, wystarczyło tak zrobić. Okej. Come on. No. Aha, za trzecim razem ci to już nie wyszło. Przykro mi bardzo. O, o. Zaraz wymienimy sobie mieczyk. Pięknie. Nie ma to jak świeży oręż. Co się stanie jak właśnie? Okej. A co się stanie jak... Tu? Dobra. A, drugie jest tu ukryte. Ale ty nie chcesz tego włączyć. Dlaczego nie chcesz tego przełączyć, Kainie? O, teraz. Hmm.
Chyba wiem. Chyba. Albo i nie wiem. Okej, nie wiem. Czy tu jest może jakaś dźwignia, coś takiego? Nie. Hmm. Gdybym mógł to stąd wydostać, to naprawdę bym się gro nie obraził z tego powodu. Bo jak znowu tu pociągnę, tam brama się... A, okej. Głupi ma zawsze szczęście. Kręć korbą, kręć.
Kain, the bishop's manor is near. However, the Sarafan patrols have locked down all the streets. You may be able to trick them into opening the gates. Find the clock tower and ring its bell. The workers will think it time for their shift to change and will open the gates.
Sprytne, Badura, bardzo sprytne. Ale w tym momencie zakończymy ten odcinek, tak więc dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i oczywiście do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i na razie.